Cześć byczku, z tej strony Kozik z Miasta Traderów, a w dzisiejszym odcinku poruszymy kwestię niedowartościowanych spółek biotechnologicznych. No to zaczynamy, nie? Analizy raportów biur maklerskich pokazują, że wiele polskich spółek biotechnologicznych jest mocno niedowartościowanych względem obecnych cen akcji. Średnia różnica pomiędzy cenami docelowymi a obecnymi kursami wynosi 64%. Oznacza to, że sporo z tych spółek ma spory potencjał dalszych wzrostów na rynku. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że pomimo wiele z tych spółek nawiązało współpracę z globalnymi koncernami, posunęło się z projektami do przodu i rozpoczęło komercjalizację swoich prac, to rynek kapitałowy może jeszcze nie w pełni uwzględniać ten wzrost wartości. To, że dana spółka pracuje nad jednym projektem, spekulanci niekoniecznie muszą widzieć tę pracę nad danym projektem jako coś pozytywnego. Projekt może się przedłużać lub dostarczane wyniki nie są czymś przełomowym. Dlatego trzeba zawsze uważać, ponieważ rynek i tak oceni pracę nad różnymi projektami na swój sposób. Przykładem może być spółka Biomed, której akcje w czasie pandemii zostały przewartościowane w oczekiwaniu na stworzenie przez nią leku na COVID-19. Niestety projekt się nie powiódł, a akcje Biomedu znacznie potaniały. Eksperci podkreślają jednak, że długoterminowo sektor biotechnologiczny w Polsce ma dobre perspektywy, m.in. ze względu na dobrą kadrę i dostęp do grantów. Dodatkowo plan rozwoju tego sektora na lata 2022 do 2031, przyjęty przez rząd z budżetem w wysokości 2 miliardów złotych, powinien stanowić dodatkowe wsparcie finansowe dla polskiej biotechnologii. Przykładowe spółki technologiczne na polskim rynku, które można wymienić, to m.in. Captor Therapeutics, Colon Pharma, Molecure, Pure Biologics, Ryvu, Selvita. Kursy akcji i wyceny będziemy dzisiaj analizować. Raporty i analizy biur maklerskich to jedno, rynek spekulacyjny natomiast rządzi się swoimi prawami, czego najlepszym przykładem był niedawno poruszany na naszych filmikach temat Jastrzębskiej Spółki Węglowej, która pomimo swoich kozackich kontraktów wciąż oscylują na poziomach 30 do 40% swojej realnej wartości. Czemu? Bo źli spekulanci. Dobra, to zerknijmy w takim wypadku, jak wyglądają wykresy owych spółek i zobaczmy, co o cenie mówi analiza techniczna. Zaczynamy. To jedziemy. Zacznijmy sobie od Captoru. No i pierwsze, co widzimy, mamy trend wzrostowy. Trend wzrostowy, wiadomo, że określamy linią trendu. Tak, żartowałem, moi drodzy. Trend wzrostowy najlepiej poznać po tym, że mamy wyższe szczyty oraz wyższe dołki. Dopóki ten dołek, który nam zrobił ten ostatni szczyt, nie jest rozjechany, można wciąż mówić o trendzie wzrostowym w interwale. Zobaczcie, jesteśmy na 1W, tak? Na tygodniowym interwale. Czyli targetem kolejnym dla tej spółki będzie ostatni szczyt, prawie 190 zł za akcję, tak? A świetnym miejscem do przełączenia się jest ostatni spadek Ostatni spadek, który spowodował nam ten wzrost, tak? No i dotarliśmy do tego miejsca. Po dotarciu do tego miejsca można zobaczyć, że dostaliśmy tutaj pewną wymianę zleceń, tak? Następnie wystrzał w górę i teraz ten wystrzał jest retestowany, czyli tutaj nastąpiła wymiana zleceń, następnie wyjście górą, tak? Retest, zamknięcie i w tym momencie po tej świecy, ta świeca była dla nas informacją o tym, że cena teraz będzie kontynuowała wzrosty. Jeżeli sobie prześledzimy ścieżkę tego, co tutaj się dzieje, to zobaczcie. Wewnętrzna struktura wygląda tak. Dlatego dopiero dotarcie do 170 zł może być jakimś większym zagrożeniem dla tej ceny. Tak? Jesteśmy w tym momencie na 150, 152 zł. Moim zdaniem, no warto. Warto zauważyć, to znaczy warto do tego, warto tutaj poszukać wejścia. Tym bardziej tak, że okolice 170 zł dopiero będą stwarzały zagrożenie. Ta cena powinna sobie dosyć płynnie teraz iść w górę, gdzie targetem docelowym jest 190 zł. Molecure. Zobaczmy, jak to wygląda. Ta spółka jest troszeczkę starsza. Także ma też wykres dłuższy. Dobra, zobaczcie. Mieliśmy świetny wystrzał w 2020 roku. Na akcji wróciła do tego miejsca. Wróciła do tego miejsca, które spowodowało to wystrzał, spowodowała tam wystrzał, tak? Ostatnia korekta znajduje się w tym miejscu i po powrocie dostaliśmy również mocny sygnał. Teraz istotną kwestią na to, czy ta spółka będzie rosła w górę. Zobaczcie, mamy wyższy dołek, wyższy dołek, wyższy dołek, tak? Czyli już podróżujemy w trendzie, idziemy w trendzie wzrostowym. Istotnym miejscem dla ceny tej spółki będzie pokonanie okolic 30 zł, tak? Tutaj są, można powiedzieć, do 30, wręcz 31 zł. Czyli jeżeli cena akcji tej spółki dotrze do tego miejsca i nie pokona, czyli tutaj zacznie się wymiana zleceń i będziemy mieli, będzie wymiana zleceń, następnie pokażą się jakieś ruchy w dół, będzie to oznaczało, że ta płynność wykorzystana, ta płynność z okolic 30 zł, która zrobiła nam ten ostatni dołek, może być wciąż wykorzystana do tego, żeby zrobić nam kolejny niższy dołek. Dlatego istotną kwestią jest to, jak ta spółka pokona lub inaczej, co zrobi w okolicach 30 zł. Czy przebije to? Wyczyśćmy na szybko ten wykres, tak? Czy przebije tą strefę, która jest strefą na shorta, czy wręcz wykorzysta tą strefę na shorta do tego, żeby dać nam kolejny spadek w dół, tak? Ponieważ jeżeli dostaniemy tutaj jakiś sygnał na shorty, to cena spółki być może nawet spadnie poniżej 12 zł za akcję. Także trzeba zwrócić na to uwagę, tak? Mamy dwa scenariusze. Albo przebijemy, następnie poszukamy retestu jakiegoś i kontynuacja wzrostów, gdzie targetem, zobaczcie, jest ten szczyt 80 zł, lub wręcz teraz po dotarciu do tego miejsca dostaniemy sygnały na shorty. No, na pewno warto obserwować, zobaczymy tutaj, mówimy raczej o inwestycjach długoterminowych, na pewno warto to obserwować. Dobra, przejdźmy dalej. Pure, to już robiłem analizę tego, to chyba Rafał na naszym kanale YouTube'owym poprosił o analizę. Widziałem, że miałem alarmy wystawione, ponieważ według mnie, tak jak na ostatnim filmiku, w tym momencie tutaj trwa wymiana zleceń. I teraz mamy dwie opcje. Albo ta wymiana zleceń będzie podobna do tej wymiany zleceń, czyli po prostu zakończy się wymiana zleceń, dostaniemy sygnał, tak? Czyli i zgodnie z sygnałem, zgodnie z kierunkiem, w którym pójdzie impuls, czy to będzie impuls w górę, wtedy będziemy szli dalej w górę. Jeżeli dostaniemy impuls w dół, to cena będzie dalej zmierzała w dół. Dlatego warto obserwować to miejsce, warto sobie ustawić alarmy i dołączyć się do strony, która zwycięży w tym pojedynku. To jest kozik. Dobra. Tak, czy to w tym miejscu, czy to w tym. Która z tych stron, która po prostu strona, czy misie, czy byczki zwyciężą, tak? Lub, co też jest bardzo możliwe, kontynuacja spadków. No i dobra. Ryvu. Zerknijmy. Akurat ryvu. Ryvu jest w korekcie, co może nam dać okazję do dołączenia się. Widzę tak naprawdę dwa miejsca istotne. Pierwsze z miejsc to jest okolice 56 zł, tak, między 56 a 53 zł, czyli te okolice. Jeżeli natomiast dostaniemy tutaj jakiegoś RGR-a, czyli dostaniemy rozjechanie tej ceny, tak, następnie retest, jest spora szansa, że cena będzie chciała wrócić w okolice 40 zł lub nawet przetestować płynność z okolic 30 zł, tak? Oczywiście tutaj jest, jak widzicie, strefa na wzrosty, czyli z tego miejsca możemy dostać okazję do dalszych wzrostów, gdzie targetem będzie ostatni szczyt, ponieważ jak widzicie, ta cena rośnie. Osobiście wolałbym to brać w tych okolicach, aczkolwiek nie zawsze wiecie, jak to jest na giełdzie, nie zawsze dostajemy wszystko to. Aczkolwiek wiecie, jak to jest na giełdzie, nie zawsze dostaje się to, na co ma się ochotę. Dlatego jest kilka, mówię, jest kilka scenariuszy. Ważne, żeby wykorzystać scenariusz, który obecnie obowiązuje, a pomału docieramy do scenariusza, który może nam dać kolejne wzrosty. Selvita, jeżeli ktoś jest zainteresowany, to na portalu Strefy Inwestorów jest również podcast z prezesem Selvity, także na pewno, jeżeli zainteresowałem Was dzisiejszym filmikiem, to na pewno warto by było sobie posłuchać tego podcastu, który Wam powie, dlaczego ten rynek biotechu w Polsce jest taki atrakcyjny. No i dobra, jeżeli chodzi o Selvitę, to szczerze mówiąc ten wykres w ogóle mi się nie podoba. Tutaj jest mocno spekulacyjnie, wręcz dostaliśmy nowy dołek. Nowy dołek i dopiero z okolic, myślę, 68 ustawimy sobie strefę. W tym momencie obserwowałbym cenę 60, poniżej 68 zł za cenę akcji i wtedy zobaczymy, czy ten rynek będzie dalej tak parł w górę, ponieważ no to może być bardzo fajna okazja, czy wręcz dostaniemy rozjechanie tego. Aczkolwiek myślę, że po takim podcaście, jaki usłyszeliśmy ostatnio oraz po szeroko dostępnych analizie biur maklerskich, myślę, że akcje Selvity oraz reszty biotechu mogą niedługo ładnie wzrosnąć. No dobra, to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze analizy. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani, ponieważ mamy jeszcze kilka ciekawych tematów, jak na przykład bulk shipping, technologia, generalnie podjęcie tematu uranu i wodoru. Jeżeli jesteście zainteresowani, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli coś ominąłem, co Was interesuje, napiszcie w komentarzu, na pewno wrócę do tego na następnym filmiku. Trzymajcie się, do usłyszenia i wesołych świąt. Cześć.